Państwa, y, y, wiem, że jestem akurat w tym, w podróży. Y, będę wracał oczywiście, znaczy nie jestem w podróży oczywiście, bo jak widzicie, gram w Minecrafta, tutaj sobie na luziku. No i tu mamy wungel. Y, ogólnie to nie jest na telefonie, tylko jak na, widzicie na telewizorze. Czyli może częściej będę takie nagrywał, ale może. Musicie wbić dziesięć łapek w górę. Jak wbijecie dziesięć łapek w górę, to następny film. Jestem prawdziwym youtuberem. Dobra, szukamy diamentów. Ogólnie to na tym filmie będziemy szukać diamentów. No, no nie znajdę na czterdzieści osiem. Nie będę tak dużo tego. Okej, tu gdzieś zaraz wyjdę. Łe, żelazo. Lubię żelazo. Yy, najpierw oprowadzę... Najpierw nie, no w sumie to będę musiała prowadzić coś po domku. Zarąbiście po prostu, no. Dobra, to jest mój domek, on jest w kopalni, tak jak... No więc ja zabieram sobie to i jeszcze dodaję to. O! Yy, tu mam tę swoją taką skrzyneczkę, o, tu mam gdzieś brak, o, tu jest dobra gicik. Yy, tu sobie dodam, zarąbiście. Dobra, idę opróżniać. Okej. Jak już mam tak dużo drewna, to, to dlaczego by nie, akurat jestem na filmie, to dlaczego by nie zrobić nowego domku i po prostu mój domek, po prostu ściany mojego domku ten robić na... O, biorę miecz, bo żeby się nie zakopać. Nie da się jednak w tej wersji. Okej, w tej wersji się da. Ale jakoś to szybko nie pójdzie. No musiał znowu sta- oj, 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 za ciemno, za ciemno, dobra. O, dobra, mam tu. Plan jest taki, że wykopię to wszystko i zapełnię to drewienkiem. Złoto pod moją chatą!
Dobra, tu, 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 tu. Oki, no to kopiemy dalej. Mam jeszcze trochę diamentów, więc a jak pytacie, nie, nie pytacie w sumie, jakbyście pytali, a nie, jednak to stoją te drzwi. Jakbyście pytali, dlaczego ten, y, dlaczego nie mamy, mam żelazne te rzeczy inne oprócz kilofa, to o cholera, tu mam pochodnie, dobra, tu mało tych pochodni tu mam. Dobra, to po prostu mam już je zenchantowane, po prostu jak powinniście już zauważyć. Ale stracę na tym drewno, ale w sumie w końcu je wykorzystam, bo mam trzy staki drewna, a ja siedzę pod, jak w bunkrze. Żelazo! Dobra, więcej nie chce mi się go kopać. Później może wykopię. Ojoj, zaraz mi się skończy kilof. Jest, dobra, no to y, mam... To jest naprawdę głupiutki pomysł. Oj, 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 oj. Zbyt dużo na tym stracę. Dosłownie. Chociaż ma siekiera. Okej. A tyle, żem kopał. Chwila. Tu to było. No kurde! Całe pięć... No duży. Na pewno dużo to pięć minut takie. No co jest? Jeszcze po kopalniach. No po kopalni w sumie prowadzę. O, jeżeli y, mam też drugi próg dla was. Taki o szybciutki, bo mnie teraz nazwa myśl. Bo ja mam taką tu kopalnię, taką nie zaginioną, tylko bardziej taką zakopaną, o.
No i chodzi o to, czy byście chcieli, żebym ja ją... Y... O, jaki ła? Żebym ja ją sobie ten odnowił. Czy zostawić ją zaginioną? Teraz zostaw otwartą. I w ten sposób zostaje mi szesnaście, nie wiem jak, ale chyba ale zostaje tutaj, to było dobra, dobra, gicik. No więc yy, ja idę wszystko pochować. No to mam akurat bardzo dużo. Yy, no to możemy iść. Yy, tu się wchodzi. Akurat to już mam pierwszą taką. No to nie jest taka bardziej kopalnia, tu więcej żelaza znalazłem. O. Nie, jakieś tu diamenty znalazłem. To już w sumie koniec tej kopalni. Tu się... Mogę wam pokazać tą kopalnię za, yy, zakopaną. Oczywiście. I pokażę. Yy, tu się idzie. Tu to właśnie nie wiem, co ja tu robiłem. O, tu, proszę, patrzcie, tu mam takie... O! Tu mam takie schodki. Ale że to już jest cztery na trzy w sumie. To nie mam co się tu kopać. Ja sobie wezmę stąd pochodnie. I to zakopię tak, jak to było. No. Nie naruszony ten. I tu mam właśnie tą większą kopalnię. I czy chcecie ogólnie coś podobnego co Nexa zrobić, żebym kopał się ogólnie przez parę godzin i ten, i szukał diamentów. Ona jest taka króciutka. A w sumie sobie poszerzę i stracę kilof. No to lecimy. Szczerze to mnie ciekawi, ile diamentów już ominąłem. O, redstone. To lecimy dalej. Żelazo! Więcej żelaza. Żelazko, dobre żelazko, fajne. Muszę się oprzeć. Tu nic nie było.
Okej, nie myślę, że tu widziałem diament. Nic się nie ominąłem w sumie. Nawet już żelazo myślałem, że widzę. Ej, słabo. Dobra, jak skończy się ta ziemia, to kierujemy się w lewo. To. Aha, to szybki ten przemian stron. Dobra, wracamy, bo nic nie ma co robić. Muszę trochę pomyśleć, co będę musiał wyrzucić. Oddawaj moją pochodnię. Idę wykorzystać. Kurczę, blady. dwanaście film, minut, to długi jest ten film. To teraz kopiemy.
Robię to, żeby chociaż coś wytracić z tego, ale i tak pewnie zaraz, pewnie zaraz będę, jak skończę ten odcinek, znowu kopał i milion pięćset tegoż, tego. Nie jestem Ukraińcem, Jezu, mieszają mi się języki. Mi się nawet już nie mieści chyba. Ło, i taki domek mogę sobie zostawić i spać. A jest dzień, dobra, już wiem, że jest dzień. Kurde. Dobra, żeby to wykorzystać, a nie korzystać na razie z tego kilofa już. Napiszcie w komentarzu ocenkę mojego domku. Teraz i poprzedniej. A no tak, jeszcze, ja jeszcze mam tu trzy staki. Na tym odcinku na pewno w cholerę wyrzucimy komienia. Albo nie, jak założę tu serwer na tej mapie. O, skończyło się, szkoda. No! To idziemy. Yy, chowam to. To. To se chowam to. Nie, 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 tego nie chowam. To, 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 to. Ja biorę tak mało tego, żeby po prostu tego nie było w cholerę, żeby mi się coś jeszcze tu... Emeraldy, mhm, już na pewno. No to zostawię sobie tak dwa tego.
O, jeszcze to wyrzucę. Szczerze to ten dron nie będzie. Napiszcie mi pod... Napiszcie mi w komentarzu, czego nie powinienem jednak wyrzucać. No, wędkę sobie zostawię. No i te... O, mogę sobie jeszcze wziąć jedną, ale... No to... Wyrzucę jeszcze to jedno drewienko. No dobra. No to sobie też wyrzucę. To na pewno wyrzucę. To wyrzucę. I trochę tego wyrzucę. I też to wyrzucę. Dobra, lecimy do kamionu. O, od razu będziecie widzieć, gdzie mieszkam. To jest mój taki sposób na wychodzenie stąd. A lepiej zakryjcie oczy, jak nie lubicie kręcenia się w głowie, bo ja bardzo nie lubię. Au. No to lecim. Nie, mam pomysł. Tak, pewnie myślicie, że debil myśli, że nie widać ekranu. Bo nie widać. To nawet na ekran będę patrzył, czy wy nic nie widzicie, żeby... Pokażę wam wtedy, kiedy będzie na kamiona. Jezu, prawie dwudziestominutowy film. To będzie to oglądał. Pewnie chcecie, więc... No. Y, daj suba! Z dzwoneczkiem! Żeby cię żaden film następny nie ominął. A może następnym ujawnię. Ale oczywiście może następnym coś będę lepszego robił. Nigdy nie wiesz! Więc subskrybuj po więcej. Możecie tylko słyszeć, że... Dobra. A! Dzieci z mojego podwórka są bardzo ciekawe. Wiecie? O, jeszcze pytano do was, widzowie. Czy złożyliście dzisiaj życzenie swojemu tacie? No więc... Y...
O Jezu, pewnie dzieci, które by to potrzebowały w Minecrafcie. No było i nie ma. I tak, możecie się potem zaraz pośmiać, bo i tak zaraz się zabiję. Bo nie mam jak wrócić na chatę, do góry oczywiście, do kopalni. Patrzcie, jak to się marnuje. Nie no, sam bym tego użył pewnie, ale że... Jeżeli spotkam oczywiście widza, to na pewno, no jakbym... Jeżeli robię z tego serwer, to na pewno jakiemuś widzowi to bym oddał, ale na razie nie robię z tego serwera. Ale sami przyznacie, to mięso nie było potrzebne. Kurde. Oj, na koniec, żeby was ucieszyć. Haha, pranki, tak żyję ciągle. Dobra, dnia nie ma. Chyba można już zakończyć ten odcinek. Więc tym skromnym... Yy, naprawdę... Coś... Ciągle była noc. Ciągle była noc. Nic nie widzicie, tu nic nie było ten... Zmieniane, tu nic się nie zmienia. No, i to było, no, więc tym skromnym spankiem żegnam was. Do następnego filmu. Nara.